Nowotwory głowy i szyi jest to zestaw około dwudziestu różnych e, zmian chorób nowotworowych, które niestety mają często bardzo podstępny i powolny start, czyli objawy, które są groźne i się pojawiają, pojawiają się na tyle późno, że leczenie jest ciężkie, kosztowne i nie gwarantuje sukcesu. Dlatego tak ważna jest wczesna profilaktyka. Żyjemy w czasach, gdzie tempo życia jest bardzo wysokie, wymagania społeczne są bardzo wysokie, ale jesteśmy też narażeni na różnego rodzaju czynniki chorobotwórcze. Zapylenie, zanieczyszczenie powietrza, palenie tytoniu, które jest jednym z głównych e, ryzyk w związku z nowotworami głowy i szyi. To wszystko powoduje, że ta profilaktyka jest bardzo istotna i jej efekty będą na pewno dużo większe niż w przypadku, gdy te nowotwory objawią się same. Więc przede wszystkim edukacja, ale z drugiej strony też już takie działania diagnostyczne, począwszy od wstępnej profilaktyki, ponad dwieście pięćdziesiąt osób, które będą poddane wstępnej profilaktyce, gdzie będzie ocena ryzyka wystąpienia nowotworów głowy i szyi. Z tych osób będą wytypowane osoby o jak najwyższym ryzyku tego i będą przekierowane do głębokiej diagnostyki, gdzie będą markery nowotworowe wykonywane, gdzie będzie wykonywane U S G. W przypadku potrzeby będzie wykonywana biopsja, a, a także ocena histopatologiczna wycinka. Mówimy tu już o wysokospecjalistycznej diagnostyce, tak żeby w przypadku zakończenia programu była pewność co do stanu zdrowia danego pacjenta, aby go potem odpowiednio pokierować.
Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu wrocławskiego w wieku czterdzieści sześćdziesiąt pięć lat na kolejne badania profilaktyczne, które Powiat Wrocławski przygotował specjalnie dla mieszkańców powiatu wrocławskiego. Jest to profilaktyka z zakresu wczesnego wykrywania nowotworów głowy i szyi. Program ten przez Powiat Wrocławski będzie realizowany przez trzy lata, czyli dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. W związku z tym my jako Powiat Wrocławski przeznaczyliśmy na ten cel kwotę trzystu tysięcy złotych. Badania w naszym imieniu będzie prowadziła firma Dolmed, która znajduje się na ulicy Legnickiej. W związku z tym wszystkich mieszkańców powiatu wrocławskiego, którzy chcieliby skorzystać z tego programu, zapraszamy już od poniedziałku na naszej stronie powiatu wrocławskiego. Dokładne informacje dotyczące tego programu. Wszystkich chętnych zapraszamy do kontaktu.